Zapraszamy do Biłgorajskiego Centrum Kultury na wernisaż wystawy malarstwa Katarzyny Sołtys. Katarzyna Sołtys, znana pod pseudonimem Kasol Art, urodziła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku w naszym mieście. Studiowała na Wydziale Artystycznym Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej, a od dwa tysiące siódmego roku kontynuowała naukę w Warszawskiej Akademii Fotografii. Od wielu lat mieszka i tworzy w Warszawie jako Kasol. Wydarzenie zaplanowane jest na siódmego marca. Zapraszamy na godzinę osiemnastą do Galerii Biłgorajskiego Centrum Kultury. Wstęp jest oczywiście bezpłatny. Zapraszamy na Dzień Kobiet w Teatrze. W tym roku z okazji Dnia Kobiet Biłgorajskie Centrum Kultury zaprasza na przezabawną komedię teatralną z korowodem komicznych postaci i żywymi dialogami rodem z konwencji Teatru Komedii dell'Arte. Gbury Carlo Goldoniego w wykonaniu sceny amatora Biłgorajskiego Centrum Kultury i w reżyserii Alicji Jachiewicz i Stefana Schmidta będzie można obejrzeć ósmego i dziewiątego marca o godzinie dziewiętnastej. Cena biletu to dwadzieścia pięć złotych. Przypomnijmy tylko, że autorem sztuki Gbury jest Carlo Goldoni, najwybitniejszy komediopisarz włoskiego oświecenia, który okazał się także mistrzem opisu i języka Wenecjan. W rolę tytułowych gburów oraz temperamentnych Wenecjanek wcielą się rozpoznawalni i uwielbiani przez biłgorajską publiczność aktorzy ze sceny amatora Biłgorajskiego Centrum Kultury. Tak jak w poprzednim wznowieniu sztuki, tak i tym razem nie zabraknie zmian w jej obsadzie. Reżyserii spektaklu podjęli się oczywiście Alicja Jachiewicz i Stefan Schmidt. Zapraszamy ósmego i dziewiątego marca o godzinie dziewiętnastej do Biłgorajskiego Centrum Kultury.
Biłgorajskie Centrum Kultury zaprasza na koncert Lubelskiej Federacji Bardów. Koncert odbędzie się szesnastego marca o godzinie osiemnastej. Cena biletu siedemdziesiąt złotych. Bilety można kupić w kasie kina B C K bądź na stronie internetowej Biłgorajskiego Centrum Kultury.
Przyjaciółko moja, piękna moja, a przyjdź. Wstań, przyjaciółko moja, piękna moja, a przyjdź.
Zapraszamy do Biłgorajskiego Centrum Kultury już dwudziestego pierwszego lutego na spektakl komediowy pod tytułem Ostra jazda. W doborowej obsadzie wystąpią między innymi Agnieszka Warchulska, Julia Kamińska, Jan Jankowski, Mirosław Baka i Przemysław Sadowski. Bilety w cenach od stu dwudziestu do stu sześćdziesięciu złotych są do kupienia na stronie Biłgorajskiego Centrum Kultury. Do wyboru są dwie godziny, siedemnasta i dwudziesta. Przed nami ferie w mieście, czyli ferie, na które zaprasza Biłgorajskie Centrum Kultury. To zajęcia z tańcem, muzyką, plastyką, telewizją i kinem. Zaczynamy w poniedziałek dwudziestego czwartego lutego filmem Arka Noego Ahoj Przygodo. To o godzinie dziesiątej. Od godziny dwunastej zapraszamy i do wyboru są zajęcia taneczne, plastyczne i dziennikarskie. We wtorek dwudziestego piątego lutego o godzinie dziesiątej w naszym kinie będzie można obejrzeć bajkę Orzeł i reszta. Natomiast od godziny dwunastej do wyboru kolejny raz zajęcia taneczne, plastyczne i dziennikarskie.
Środa, dwudziestego szóstego lutego to film Był sobie kot. To oczywiście o godzinie dziesiątej, a od dwunastej do wyboru zajęcia taneczne dla dzieci do lat ośmiu lub plastyczne również dla dzieci do lat ośmiu. W czwartek, dwudziestego siódmego lutego w naszym kinie będzie można zobaczyć bajkę pod tytułem Panda i Afrykańska Banda. Natomiast o godzinie dwunastej zapraszamy na zajęcia taneczne dzieci starsze i zajęcia muzyczne dzieci do lat ośmiu. Piątek i dwudziestego ósmego lutego, godzina dziesiąta to bajka Łowcy Przygód. Natomiast od godziny dwunastej będą odbywać się zajęcia taneczne dla dzieci do lat ośmiu i muzyczne dla dzieci w wieku od dziewięciu do dwunastu lat. Przypominamy, że wszystkie zajęcia są bezpłatne, natomiast cena biletu do kina wynosi osiemnaście złotych. Z biłgorajską kartą dużej rodziny cena ta to dwanaście złotych. Zapraszamy.